Co do samych granatów gazowych, mamy różne rodzaje. <clears throat> Zazwyczaj nabijamy te dziurki dookoła kulkami, natomiast najpierw nabijamy gazem. I teraz nabijamy w ten sposób, tak jak pistolet. Nie pokazałem. Najpierw musimy dobrze tutaj zwolnić blokadę po wystrzale, tak aby jakby spłonka nam się cofnęła do końca. I wtedy, jeżeli słyszymy, że dołem nam gaz nie ucieka, to nabijamy go dalej. Teraz nie ma kulek, jest w środku tylko gaz i detonacja tegoż granatu następuje przez wciśnięcie tej dużej spłonki. Co możemy również zrobić z palucha. I teraz powinna wylecieć chmura kulek. Nabijamy szybkoładowarka? Jest. Nabijamy granat przy pomocy szybkoładowarki, każdą z tych dziurek oddzielnie. Ale część tych kulek po nabiciu nam, część zostanie w granacie, część niestety nam z niego wyleci. A więc musimy pamiętać, że no niestety nie nabijemy tych kulek po, po, po same falbany i część z nich nam wyleci, część nie. Zobacz, Leszku, na kozaka odpalę granat z palca. A to było tylko kilka kulek. E, granaty generalnie tak samo jak pistolety powinniśmy przechowywać troszeczkę nabite, aby te uszczelki nam gaz rozpychał i żeby nam zbyt szybko nie sflaczały. Tu mamy granaty już nabite kulkami. I zaraz pokażemy, jak działają. Teraz tarcza wygląda tak. Pokaż troszkę, jak wygląda tarcza.
Dziewicza.
Co? Jak rzadko.
A za chwilę będzie wyglądać.
A teraz
Chodź, suko.
No, mocne słowa, będzie backstage.
<laughs> Nie może, bo to jest zbyt niekulturalne słownictwo. Taśmy prawdy niemalże. Nie no, jesteśmy lepsi od, od posłów. Posłowie mocniej się zachowują. Tak myślisz, czy bardziej?
No, może w ten sposób chcesz?
A jak?
Kurwa, no to trzeba coś na kamerę założyć.
No tak.
No, no dobra.
Przeżyje, myślisz?
Powinna. Jakieś gogle, tak żeby wyświetlacz jeszcze, wiesz.
Jest y, potrzebna nowa kamera, nie wiem, czy słyszałeś?
Co?
Jest nowa kamera potrzebna, więc...
<laughs> Więc tak nie przeżyje, to ups.
Zdarza się. Poświęcenie.
Mówi się trudno.
Kurde, bo to trzeba tak zrobić, żeby tego nie... Bocznego wyświetlacza. Wiesz, gdzieś, że przeżyje?
Ja będę strzelał jednak nad kamerą, nie?
No, tu mi zasłania kadr. Dlaczego? Mm.
Zabij się.
Okay. No, ładnie to wygląda. Przydałaby się druga, żeby pokazać mi ręce.
To ja.
Poczekaj z okulary wezmę przecież. Teraz jesteśmy prawie jak nasza elita rządząca.
No dawaj, kurwa.
Moje okulary.
Jebniem?
Tyle.
Jebnięcie. Myślisz, że trafię w dychę? Raz, dwa, trzy. Ale jebło. Ale urwał.
A tarcza nic.
Wiesz, to słabe jest.
Dobrze, to się cieszę. Czekaj, ja muszę to zobaczyć. Muszę replay zobaczyć.
A mogłeś ty trzymać tą kamerę, wolałbym, wiesz.
No. Wiem, że nie jest dostępna.
Jebnięcie z łapy, z granata. Ożeż ty.